W końcu doczekaliśmy się dodatku Khaos Reigns. Wraz z nim Mortal Kombat jeden otrzymał spore zmiany w balansie rozgrywki. Niektóre postacie zostały wzmocnione, a inne osłabione. W dalszej części filmiku o wszystkim wam opowiem, a zacznę od Ashry. U Ashry zostało poprawionych parę błędów, między innymi związanych z pracą kamery. U Baraki podobnie, raptem jedna korekta przy ruchu specjalnym. Generał Shao też nie otrzymał nic szczególnego. U Gerasa czy też Girasa jego atak z nad głowy lekko podbija przeciwnika i sam odzyskuje kontrolę osiem klatek szybciej po trafieniu. Dodatkowo odzyskuje równowagę siedemnaście klatek szybciej, gdy nie trafi swoim chwytem. Havik otrzymał dwa nowe ruchy, porywacz czeluści i depnięcie czeluści. Może teraz też wzmocnić trupie pląsy. Czas inicjacji pomocnej dłoni to czterdzieści pięć klatek, a nie pięćdziesiąt dziewięć jak to było wcześniej. Pancerz pomocnej dłoni pojawia się na szóstej klatce. Wzmocniona pomocna dłoń zachowuje się teraz inaczej, jeśli jest użyta więcej niż raz w combo. Krytyczne uderzenie wybija pod innym kątem. Havik otrzymał też parę poprawek błędów. U Johnny'ego nic szczególnego, same korekty. U Kitany podobnie. Kung Lao natomiast otrzymuje nowy atak, rzut czapką w powietrzu. Może też teraz poruszać się do przodu i do tyłu podczas obrotu Shaolin. Wzmocniona wersja obrotu pozwala przemieszczać się jeszcze szybciej. Jego uwielbiany przez wszystkich atak z pancerzem wstrząśnięcie Shaolin na bloku składa się tylko z jednego uderzenia. Aby pojawiły się dwa, jak przed aktualizacją, Kung Lao musi zużyć dwa paski. Li Mei same poprawki błędów. Liu Kang otrzymał nowy atak, wulkaniczna dłoń. U Raidena wzmocniony teleport mniej skaluje obrażenia i wyłącza przeciwnikowi możliwość ucieczki z combo. Poprawili też u niego parę baboli. Scorpion ma teraz dziewiętnaście klatek przewagi więcej po trafieniu przeciwnika płonącą szarżą. U Sindel same poprawki błędów. Smoke ma teraz zwiększony hitbox przy serii ataków wypalenie. Niewidzialność przestaje działać, gdy przeciwnik sparuje atak. Smoke otrzymał też parę korekt. Shang Tsung otrzymał nowy ruch specjalny pozwalający na morfowanie w kameo przeciwnika i wykonanie jednego z jego ataków. Dostał także nową sekwencję ciosów. Kontrola pulsu pozwala teraz na anulację w ruch specjalny i dodatkowo Shang odzyskuje równowagę dwie klatki szybciej. Panaceum startuje dwie klatki dłużej i odzyskanie równowagi trwa jedną klatkę dłużej. Operacja startuje dwie klatki szybciej i przeciwnik inaczej się zachowuje po uderzeniu. Kolczaste łoże pojawia się teraz szybciej. Shang odzyskuje równowagę jedną klatkę szybciej po trafieniu kolczastym łożem i trzy klatki szybciej na bloku lub gdy nie trafi. Po wzmocnionej wersji kolczastego łoża Shang odzyskuje równowagę cztery klatki szybciej przy uderzeniu i pięć klatek szybciej na bloku lub gdy atak nie trafi.
U Tani obrotowy kop z rozkroku zachowuje się teraz inaczej, gdy jest wyblokowany. Boska ochrona wchłania teraz pociski i pozwala na dodatkowe zagranie. Boskie pchnięcie inaczej zachowuje się podczas uderzenia i ma zwiększone skalowanie obrażeń. Szukanie wskazówek potrzebuje teraz dodatkowych pięciu klatek do załadowania każdego z ładunków szukania wskazówek. <laughs> Dziwne te polskie nazwy. Można teraz wykorzystać ładunek do przyspieszenia pocisku i zwiększenia jego obrażeń. Podczas obrotowego kopniaka można teraz wykorzystać ładunek, aby Tania zaatakowała na bloku wszystkimi kopniakami i miała niewrażliwość na pociski przeciwnika. Podczas wirującego kopa można wykorzystać ładunek na dodatkowe boskie pchnięcie lub teleport. Poprawiono też jakiś błąd wizualny. U Omnimana atak z nadgłowy dookoła świata lekko podbija teraz przeciwnika. U Quan Chi krok w tył, z tego co rozumiem, lepiej namierza przeciwnika o osiem klatek. Dostał też jakieś poprawki błędów. Homelander na papierze wygląda, jakby dostał tylko jakieś nieszczególnie ważne poprawki, ale tak nie jest. Z tego co się dowiedziałem, podobno zwiększyli skalowanie obrażeń po jego chwycie, a na to sporo osób narzekało. Takeda otrzymał głównie buffy do zadawanych obrażeń. Pokrętne ostrza. Pierwsze i drugie uderzenie zadają o dziesięć punktów większe obrażenia. Ogrobójca zadaje większe obrażenia o dwadzieścia punktów. Sekwencja wznoszące słońca zadaje większe obrażenia o dziesięć punktów. Ryujin większe obrażenia o dwadzieścia punktów. Drugie uderzenie w spadającym księżycu większe obrażenia o dwadzieścia punktów. Dzielenie bram, jedna aktywna klatka więcej i zmiany w hitboxie. Świątynny eliminator, jedna aktywna klatka więcej i zmiany w hitboxie. Ogon węża może być teraz anulowany w ruch specjalny. Uderzenie wróbla zadaje o czterdzieści punktów mniejsze obrażenia. Strzelająca gwiazda zadaje o dziesięć punktów większe obrażenia. Wybuch sprytnego shurikena też o dziesięć punktów większe. Pierwszy atak w prędkiej chmurze nie skaluje obrażeń. Wzmocniona prędka chmura zadaje o trzydzieści punktów większe obrażenia. Takeda dostał też poprawki błędów. Czas teraz na postacie cameo. U Cyraxa same poprawki błędów. U Dariusza Armia Dwóch i zaproszenie z ziemi mogą być teraz wykorzystane po balistycznym woleju. U Frost poprawki błędów. U Goro podobna sytuacja. Jax otrzymał nowy atak Mam cię. U Kano jego laser dłużej się odnawia, ale za to uderza kilkukrotnie. Kung Lao Cameo otrzymał dwa nowe ataki, kapelusz na orbicie i chwiejna orbita. Zyskał też parę poprawek. U Motaro nic szczególnego. Sektor może teraz wystrzelić rakietę podczas Fatal Blow. Naprowadzające rakiety aktywują się teraz po przytrzymaniu R jeden. Start teleportu jest szybszy o dwie klatki. No i dostał też jakieś poprawki błędów. Shujinko otrzymał dwa nowe ruchy, rozpad królestw i cięcie wodospadu. Otrzymał też drobne poprawki. Sonya zyskała dwa nowe ruchy, rykoszetujące kopnięcie pikujące i rowerek.
Sonya teraz przez siedemnaście dodatkowych klatek jest narażona na uderzenie po chwycie nożnym. Sub-Zero ma teraz dwa nowe ataki, głębokie zamrożenie i specjalną kulę lodu. Otrzymał też drobne poprawki. U Strikera granaty teraz wywołują inny efekt po trafieniu i mniej skalują obrażenia. U Tremora cios krystalicznej ściany jest teraz atakiem środkowym, niewysokim. Kameleon może teraz odwrócić kolejność przebrań. Jeśli któryś z dwóch pierwszych ataków przewrotu zostanie zablokowany za pomocą górnego bloku, to ostatni cios się nie pojawi. Kameleon dostała też drobne korekty. U Mavado nic szczególnego. U Ferry główna postać po wślizgu odzyskuje równowagę dwie klatki później. Jest też postrzegana jako postać przebywająca w powietrzu podczas kilku z jej ataków. Tak więc to by było na tyle. Jeśli uważacie, że materiał wam się przydał i chcielibyście mi pomóc w wykręcaniu większych zasięgów, to zachęcam do zostawienia lajka, no i oczywiście subskrypcji. Dzięki za wasz czas i do usłyszenia wkrótce.